Dzisiaj mam przyjemność prowadzić śniadanie biznesowe dla przedsiębiorców Jura Connect. Przedsiębiorcy od pięciu lat spotykają się w hotelu Fajkier w celu pozyskiwania nowych klientów. Jak działamy? Część śniadaniową mamy już za sobą. Teraz każdy przedsiębiorca ma minutę czasu na to, by się przedstawić, powiedzieć, czym się zajmuje, jakich kontaktów biznesowych szuka. A na koniec Karol wytłumaczy zasady przystąpienia do grupy. Zaczynajmy. Zapraszam moją mamę Urszulę Szwej do prezentacji naszej firmy.
O, brawo.
O, jak już wiemy, że Biuro Podróży Robinson dalej niezmiennie zajmuje się od piętnastu lat podróżami. I co, kochani, na pewno zastanawiacie się, dlaczego na tym pierwszym slajdzie są dwa moje zdjęcia, więc może zacznę od tego zdjęcia z walizkami. Świat jest zbyt wielki, aby przebywać w jednym miejscu. Dlatego jestem zawsze, słuchajcie, spakowana. Złota walizka, mała czarna i szpilki. Natomiast ta ciut większa walizka symbolizuje bagaż doświadczeń. Dlaczego taka mała? Ponieważ jest to bagaż złych doświadczeń. Gdybym chciała tutaj zamieścić walizkę z dużym bagażem tych samych dobrych, fajnych doświadczeń, no to nam się tutaj po prostu nie zmieściła. Dlaczego drugie zdjęcie moje w koronie? No bo słuchajcie, tak jak w każdej firmie mamy wzloty i upadki, prawda? Upadamy. Kiedy upadam, podnoszę się, zakładam koronę i robię interes dalej. Słuchajcie, teraz troszkę kilka słów o firmie. Działamy od dwa tysiące piątego roku. Posiadamy zezwolenie wydane przez Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego i staramy się stworzyć miłą, rodzinną atmosferę, jak do nas przychodzą klienci. Do kogo skierowana jest nasza oferta? Czyli do właściwie grup zorganizowanych, szkół, przedszkoli, wszelkich związków zawodowych, zakładów pracy, emerytów, rencistów czy uniwersytetów trzeciego wieku. Proszę dalej. Co tam mamy? Co organizujemy? Słuchajcie, organizujemy kolonie, wczasy, wycieczki integracyjne zarówno w kraju, jak i za granicą. Wycieczki trwające od jednego dnia, dwa, pięć, wycieczki trwające nawet i dwa tygodnie, czyli tak zwane wycieczki objazdowe zarówno w kraju, jak i za granicą. Kolejny slajd, słuchajcie, zobaczcie, mamy, nasze wszystkie autokary są oznakowane tablicami, jak również nasi kierowcy, piloci i pilotki mają apaszki i krawaty. Jesteśmy również partnerami klubu C M C Biret Zawiercie, jak i wspieramy Orkiestrę Świątecznej Pomocy.